Witam serdecznie, Tomasz Okiel, Ford Autobus Chorzów, specjalista do spraw samochodów osobowych. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak wybrać samochód na rynku, który, jak wiemy, jest dosyć nasycony różnymi modelami, markami. Na co się zdecydować, to jest naprawdę ciężka decyzja. Przede wszystkim należy sobie odpowiedzieć na pytanie, ile pieniędzy chcemy przeznaczyć, jaki to ma być samochód, duży, mały, czy to ma być samochód rodzinny, czy dla jednej osoby. Należy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak dużo jeździmy przede wszystkim też w ciągu roku, bo czy wybierzemy silnik dieslowski, czy silnik benzynowy, będzie to oczywiście istotnym elementem wpływającym na koszt zakupu. Pytanie też, jakie wyposażenie byśmy chcieli mieć w samochodzie. Gama samochodów w tej chwili jest naprawdę bardzo szeroka. Można wybierać między naprawdę bardzo podstawowymi wersjami, praktycznie z zerowym wyposażeniem, do wersji zawierających ogromny zestaw gadżetów, których praktycznie możemy też nawet nie wykorzystać. Jeżeli jesteśmy osobą prywatną, prowadzącą działalność gospodarczą, prowadzącą firmę i płacimy VAT, w tej chwili można z powrotem skorzystać z odliczenia pełnej kwoty VAT-u od samochodu osobowczego zarejestrowanego na firmę. Jedynym warunkiem, który samochód musi spełniać, jest zainstalowana kratka i homologacja ciężarowa, więc w tej chwili taką ofertę oczywiście posiadamy. Warto też skorzystać z jakiegoś na pewno ciekawego kredytu, które większość marek oferuje. Na pewno tutaj też kwestia ubezpieczenia samochodu będzie istotną, w zależności od zniżek, jakie posiadamy, czy jakieś interesujące pakiety ubezpieczeniowe w tej chwili są na rynku dostępne. To wszystko najlepiej dopytać w salonie. Tutaj każdy doradca postara się w miarę optymalnie powiedzieć, to będzie najlepsze dla Państwa, to nie zda egzaminu. Doradzi, jaką kwotę mniej więcej przeznaczyć, podpowie, jakie finansowanie zastosować, jak poradzić sobie z ubezpieczeniem. Więc jeżeli Państwo jesteście tutaj zainteresowani konkretnymi modelami, najlepiej wejść do salonu, sprawdzić, popytać i wtedy będzie coś wiadomo. Ciekawym przykładem oferty może być Ford Focus. Auto kompaktowe, które w tej chwili posiada naprawdę ciekawy zakres dodatkowego wyposażenia. Są to pakiety, które są tańsze nawet o 50% w stosunku do normalnego, gdybyśmy mieli samochód doposażyć normalnie. Auto posiada też ciekawą opcję finansowania 50 na 50.
Bardzo chętnie wybieraną przez wielu klientów. Atrakcyjny pakiet ubezpieczeniowy już za 1,99% wartości samochodu, niezależnie od posiadanych zniżek. Występuje też oczywiście wersja ciężarowa, będzie to wersja pięciodrzwiowa, będzie to wersja kombi, także w zależności od potrzeby możemy sobie to odpowiednio dopasować. Gama silników od benzynowych do dieslowskich z mniejszą, większą pojemnością o różnej mocy. Także możemy to dostosować bardzo indywidualnie pod swoje potrzeby. Zachęcam przede wszystkim do odwiedzenia naszych salonów w Chorzowie i Bielsku. Porozmawiacie Państwo z nami, będzie okazja obejrzeć samochody i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.